Jesteśmy w Brennej, ósmego stycznia, godzina równo dziewiąta. Wyszliśmy spod y, urzędu i idziemy w stronę Horzelicy, a potem będziemy się kierować na Stary Groń. Taka krótka pętla, około dwunastu kilometrów. Jakieś cztery godziny nas czeka. Także będziemy Wam dzisiaj relacjonować z fajnej trasy.
Nasza druga wycieczka w tym roku. <laughs> Cieszymy się. Jest jakieś pięć stopni, więc jak na styczeń bardzo ciepło.
Tak.
No ledwo wyszliśmy z zabudowań już taki dosyć spory kawałek pod górkę. No jest trochę błotniście, ale tego można było się spodziewać. Jak jest taka, taka plusowa temperatura w zimę, to... Ale fajnie jest.
No, błotko musi być.
Bo błotko musi być, tak.
Będziemy w lewo skręcać i chyba będziemy szli bliżej tego stoku. Jesteśmy już na stoku. I zaczęła się stromizna.
No, jest. Stromo. Ale fajnie. Taka rozgrzewka na początek.
Tak. Na Starym Groniu jeszcze nie byliśmy. Ale z tego, co tak widzieliśmy, to całkiem ładnie. Myślę, że dzisiaj będzie dobra pogoda na taki spacerek. Jutro mają być jakieś wichry potężne. A w sumie na jutro planowaliśmy to wejście, ale zmieniliśmy zdanie. Jutro coś ma padać i ma właśnie w porywach do dziewięćdziesięciu wiać.
A dzisiaj ma być spokojnie. No i tego ja też.
Ja już jestem głodna.
Zaraz sobie zjemy. No a tego słoneczka też dzisiaj troszeczkę jest. Uff. No tak kilkadziesiąt metrów pod górkę stokiem i skręcamy znowu w las. W taką fajną ścieżkę, gdzie nie ma tyle błota.
Już się robi ładniej.
I już jest fajniej. Już taka jesień tutaj jest bardziej. I nie jest już tak stromo. Na Horzelicy tam może jakaś wiatka będzie. Trzeba coś zjeść. Kawki się napić. Prawda?
My jesteśmy takie głodomory. W domu jemy śniadanie i zanim tu przyjedziemy, to już w aucie jesteśmy tacy głodni i tylko czekamy na pierwszą wiatkę, żeby coś zjeść.
No.
Ale te posiłki czy schroniska to jest taki bardzo duży plus, taki umilacz całej podróży. Mamy dobrą kawkę swoją, także będziemy papusiać.
<laughs> O, się płasko robi. No ten stok to tak na taką fajną rozgrzewkę. I już jest ciepło. Piękne. No, większość szlaków jest pięknych. Zostało nam jakieś tysiąc sto metrów do Horzelicy. I znowu pod górkę. Ale już, już coś wieje. Także chyba coraz bliżej szczytu.
Ale ładnie. <laughs>
Szlak zielony połączył się z czarnym. A przed nami chyba Horzelicę widać. Nie jest tak, że my jakoś jesteśmy bardzo sprawni fizycznie, ale no, parę tych kilometrów potrafimy zrobić dziennie, tylko że powolutku. Mamy swoje tempo, ale dzięki temu też troszeczkę jesteśmy w stanie się ponapawać widokami. Uff, na przykład takimi zza krzaka. Ładnie. Taka cisza, nikogo na, na szlaku praktycznie nie ma.
Chodzimy właśnie na Horzelicę. Po jakichś dwóch i pół, trzech kilometrach. Jest wietrznie, także jak nie ma lasu, to może to głowę urywa. Także Horzelica jest dosyć odkryta. Zobaczymy, jak będzie. Już tam widać szczyt, także pomału dreptamy. Jesteśmy troszeczkę pod Horzelicą. Nie byliśmy tam dużo, bo bardzo, bardzo wiało. Ale teraz nam się taki widoczek pokazał. Bardzo ładny.
No, tam widać stożek.
Pięknie. No i schodzimy trochę w dół, żeby się no po prostu skryć w lasie, w lesie.
Tak, tam jest Horzelica, a my idziemy gdzieś tam. Tam jest chyba Stary Groń.
No.
Także znowu pod górkę będzie, ale chyba już nie tak bardzo.
<laughs> Lecimy do lasu.
Lecimy, bo oczy łzawią od wiatru.
O godzinie dziesiątej trzydzieści docieramy na Stary Groń. Wieżę widokową widać za nami. Nawet wiatr się uspokoił. <laughs>
No, jeszcze tam nie doszliśmy, ale, ale jest spokojniej.
No jeszcze nie doszliśmy, ale widzimy jakąś chatkę i zobaczymy, czy jest ona dostępna, żeby sobie tam usiąść i zjeść. Bo niestety na Horzelicy nie udało nam się tych drożdżówek. Wcisnęliśmy tylko szybko po bananie. <laughs> No nic, no to zameldujemy się już w sumie pod wieżą.
<laughs> Tak.
Wieżówka <laughs> w chatce.
W końcu.
W końcu. Idziemy jeść. Zasłużona drożdżówka.
Mhm.
Nasze kawunie. Tutaj jest palenisko. Taka chatka. Trochę ciemno, więc czołówka świeci. Tutaj też są kijki na kiełbaski. Smacznego.
Dziękuję.
Idziemy na wieżę. Pojedzeni, kawa wypita. Możemy teraz dreptać dalej. Mamy jakieś siedem i pół kilometra już do autka, ale już będzie większość z górki. A teraz wieża. Jesteśmy na Starym Groniu, na wieży widokowej. Trochę wieje, ale jest przepiękne słoneczko. Ładny widok.
Tam widać wieżę na Czantorii.
O, No i trochę na strome zejście czeka.
No, stromo.
Troszeczkę.
Tak sobie maszerujemy teraz grzbietem ze Starego Gronia w stronę Pola. Wicher wieje, słoneczko świeci. Bardzo fajnie. Prawda?
Prawda? <laughs>
Czarnym szlakiem, potem na czerwony odbijamy i idziemy w stronę Brennej. Zeszliśmy ze szlaku czarnego na czerwony szlak, bajkowy szlak Utopca, czy jakoś tak. I cały czas już teraz w dół. Kierujemy się do Brennej. Dużo skałek, także jest trochę ślisko, ale ogólnie bardzo ładny szlak. Bardzo się przyjemnie idzie. Bajkowy szlak Utopca, tak to się nazywa.
Już żadnych bajek nie widziałam.
<laughs>
<laughs>
Poza szlakiem.
Tak. Szlak, płynąca rzeczka szlakiem, ale tak fajnie płynąca jedną stroną.
Taki strumyk fajny, no.
Tak.
I gdzie teraz? Pewnie tam. Coś tam jest na drzewie.
Już tak z kilometr idziemy asfaltową dróżką. Dalej czerwonym szlakiem Utopca wiedzie aż do Brennej, do centrum. Także tam mamy autko zaparkowane. No i tam
Ale niby asfalt, a bardzo przyjemna ścieżka.
tak.
Między drzewami, bardzo przyjemnie.
No nikt tu nie jeździ. Praktycznie zero turystów, zero.
No, ale dzisiaj było bardzo e, błotnie, więc ten asfalt to nawet dobrze, przynajmniej się buty oklepią.
Tak. No. Jak będzie coś ciekawego, jeszcze to nagramy. Nie wiemy, bo pierwszy raz tu idziemy. <clears throat> A jak nie, no to na końcu się zobaczymy.
Zobaczymy. A tutaj już tak nie wieje.
Nie wieje, jest cień, ale nie jest zimno na szczęście. Jest tak dosyć solidnie obniżyliśmy wysokość, schodząc tam tym czerwonym szlakiem. A teraz już tak łagodnie, spacerowo.
No, będzie jakieś pięć na plusie, nie?
No,
Coś koło tego.
będzie, będzie jakoś.
No, większość już tej drogi asfaltowej mamy za sobą. Piękna pogoda. No, słoneczko teraz przepięknie świeci. Chyba się już kończy ten szlak. Chociaż jeszcze do autka mamy jakieś, nie wiem, dwa trzy kilometry.
Chyba no, trzy chyba nawet.
Ale to już tak między zabudowaniami, już widać tu jakiś parking. A to tak na spokojnie, spacerowo.
Tak. Tą kaczkę?
Tak. I dupkę do góry.
Tak.
<laughs>
Zeszliśmy do Brennej. Przez chwilę szliśmy szlakiem niebieskim, który schodzi z Kotarzu, który nas ostatnio sponiewierał w zeszłym roku, w marcu. Na Dzień Kobiet się wybraliśmy. Było zimno, długo i bardzo zimno potem. A teraz zmierzamy w kierunku urzędu miasta, gminy, nie wiem. Się okazało, że tam jest parking płatny podobno. Także mam nadzieję, że się obędzie bez mandatu jakiegoś. Zobaczymy.
ósmego stycznia, wiosna.
<laughs>
Godzina równa trzynasta, a zaczęliśmy równo o dziewiątej, to jest niemożliwe. Jesteśmy pod urzędem gminy Brenna. No i skończyliśmy. Zatrw-, zatrw-, zatrwało nam to cztery godziny z przystankami, z drożdżówką, z bananem, z kawą. Także naprawdę fajnie wyszło. E, dokładnie jedenaście przecinek osiemdziesiąt kilometra, czyli niecałe dwanaście kilometrów. Bardzo fajny spacer. Na górze wiało, no to fakt, ale i tak, i tak byśmy poszli jeszcze raz. Także zachęcamy. Brenna to już jest nasza, y, któraś z kolei wycieczka tutaj. No jest tak spokojnie, fajne górki, także można sobie pospacerować, czy z psem, czy samemu. Zachęcamy.
Polecamy.